Ej, można stare baby prądem razić.
Ła.
Patrz. Jak gdzie on jest?
Ty, gdzie on jest? Ej, tutaj, papa, co on robi?
Co jest?
Gdzie on
Dobrze, dobrze jesteśmy oj, skórka od banana. O, poślizgnąłem się. Dobra, to chyba wyjdziemy z kulturką po schodach, co?
jest? Ja nie mogę wejść, wpadłem do wody.
Kurde, to trzeba po schodach chyba jakoś, czekaj.
Czekaj, zaraz tu znajdziemy jakiś fajny sposób.
Jak to zrobić?
Ty, bo to jest gaz, a jakbyśmy to wysadzili?
O! Co? O, <laughs> chyba się złamałem, ale chrupło. Co? A wysadziliśmy tam to już.
Nie! Znalazłem je rzecz z jedynki, stary, chodź tu.
Co?
Widzisz mnie?
Widzę cię. Oho!
What?
Ej, to randomowo strzela! Ła, spadłem na dół. <laughs> Czekaj, jak tam wejść na górę z powrotem? A tędy chyba będę mógł. Yo.
O nie, ale mnie wywaliło, ty.
No mnie też, wchodzę na górę. Z Lewisem. Lewis spokojnie. Ła, nie bój się, kurde. Wiem, jak się chodzi po schodach. Tutaj, teraz pyk. O nie! Ty, a tu jakiś włas jest.
Gdzie?
No tutaj.
To na pewno językiem można złapać.
Nie, nie da się. Jestem na górze. O.
Pały jadą, jest przypał, jest przypał.
Co? Gdzie?
Tam na drodze jadą pały.
Bez kitu. Chodź. Nie mogę nas zobaczyć.
A umiesz tak
<laughs> What the fuck?
<laughs> Czekaj, bo mi się wspomaganie włączyło.
Ej.
<laughs> Mogłem nie
A tak potrafisz? <laughs> Ła. Czekaj, czekaj, czekaj. <laughs> Patrz, potrafisz twerkować? Patrz, patrz, patrzysz?
No.
How very dare you?
The fuck?
Ła! No we! <laughs> Ja tam będę wchodził 10 lat. O, pa, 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 pa! Ha, it's a prank, bro!
It's a prank, bro!
<laughs> It's a prank!
<laughs> O kur...
<laughs>
Wyjmij mnie! Wyciągnij.
Czekaj, chodź tu, chodź tu. O, dobrze.
O, dobra. What?
Ło!
Pa, pa.
Co? Gdzie to prowadzi? Ło! Ej! Pojedź taśmą! Pojedź taśmą! Pojedź taśmą! Szybko! Pojedź taśmą! Pojedź taśmą!
Już idę, już idę, już idę.
What the frog?
Nie widzisz mnie tu na górze?
O kurde, to jest jądro Iron... Znaczy nie jądro, tylko serce Ironmana, pa.
Ej, jakie siki tu są?
Ej, pa.
<laughs> Odbito się od rozdziamdzianego banana.
<laughs> O.
<laughs> Ła. Ła, a na czym to polega?
Influencing.
Ty, wszedłem do środka tego dziwnego czegoś.
$200 for this video.
Co jest? Co? Co? Ej, nagrywasz nas, tak? A masz.
Ty, coś otworzyłem. Wejście otworzyłem, ty.
Co? O! Dobrze. Tak ma być. Ej, a tutaj się da wejść? Chyba też się będzie dało wejść, co? Oła, chyba nie. Dobra, ale dalej nie wiem, jakby się dostać na górę. Ty, może tu od środka jakoś się...
Ty, co to tam jest na górze?
A to co to jest to jądro tutaj takie?
Oła. <laughs> Ty.
Co? <gasps> Chodź! Chodź, do środka wróć! Bo znalazłem tu coś. Nie wiem co, ale może coś fajnego. Pa. A, wyjście. A po drugiej stronie też wyjście?
My thing.
No.
Cześć. Ale tu. O! Tunel. A nie, dobra. A to też tak takie wyjście w sumie.
I powiedz, co tam widzisz na horyzoncie.
Balon.
Czy myślisz to samo, co ja?
Myślisz, że da się nim latać?
Myślę, że tak.
Jakie to jest duże, ty! Wow, dawaj, idziemy. Tutaj skok, boostuj. Wow! Ej, basen! Ła, dawaj na basen, ła, basen!
Oj, czekaj, bo płot rozwaliłem, chłop.
O, no i kurde. Pomoczymy trochę dupę, żeby nie mieli za dobrze.
Da, wojna, wojna w basenie. Na wodę.
Kurde, zaraz odpalimy stream baseniary.
<laughs>
<laughs> O! O!
Ła, pokopało mnie. <laughs>
Ej, zgliczowałem się, weź mnie wyciągnij. <laughs> Wyciągnij mnie.
Ej, nie wiesz, że nie wolno dotykać, jak ktoś jest pokopany.
O! Oła.
Ty, a wejdę do wody teraz. Wejdź do wody teraz.
O, ej, dobry pomysł. Ej, nie zdążyłem, czekaj, jeszcze raz.
Wygasiło się. Nie, trochę mi głowa szalała. Ła, ła, ła.
O! <laughs> Jakby my odporni jesteśmy chyba, to jest... Da się wejść do środka. Patrz. Ła. Ej, można stare baby prądem razić.
Ła.
Patrz. Jak gdzie on jest?
Ty, gdzie on jest? Ej, tutaj, papa, co on robi?
Co jest?
Gdzie on?
Ej, gdzie on jest?
Ej, chłopa zdezenchantowaliśmy chłopa.
O, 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 policja, policja, uciekaj, policja!
Kurde, ty, policja, rzeczywiście.
Szybko, przypał, przypał.
No na górę, jest przypał, na górę, chowamy się pod łóżko.
O, biegnie za mną do tyłu.
Nie mogę wejść.
<laughs> Kurde.
Ej, jest gnój, jest gnój. Nie prowadź go tu.
Jest... Tu, dawaj przez okno. Elo! Dawaj, dawaj.
Dawaj, kradniemy policyjkę.
Jedziemy. Czekaj, bo... No jedź, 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 ja biorę drugie. Nara. Wiu.
Czerwony sportowy samochód przekroczył prędkość. Jestem w pościgu. Kurwa, mać, ja cię dopadnę, kurwa.
O nie, czyżbym musiał uciec na balon? Kurde, czekaj, panie policjant, bo nie wiem w którędy, chyba tędy. A, jeszcze tu, o.
Jesteś ścigany.
Ła. Ej, poczekaj, pobite gary.
Gdzieś ty tam wjechał?
No jakoś tak dziwnie. O, tędy wyjadę.
Ty boisko do piłki.
Zara ten, pierw balon, dawaj balon.
Patrz, pana ten baner, widziałeś?
Jaki baner?
Steam. <laughs> A kolory Twitcha, nie?
Ach, nie wiem, nie znalazłem tego, ale... Ło!
Próbuję go zepchnąć.
Nie ma!
Pod shiftem masz nic.
Serio? Bez kitu. A co to jest za jakaś...
Ole.
Ej, bo latam na tym nitrze, latam na nitrze, pa, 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 pa. Jo! Ja latam! Ja <laughs> latam!
Nie widzę.
Ja latam, łajmi, ja latam! O, ej, tu jest dalsza część, co jest? Jakie to jest duże! O nie, spadłem. Na nitrze się da latać! Dobra, czekaj, bo wpadłem w takie miejsce, że już nie wyjdę. <clears throat> What the fuck? Ej, krecik, nie bój się. Odrzucenie przez kreta. Oj, mnie wypchnął, złap się tego drzewa! Ła. <clears throat> Ty, złoto. Chcesz złoto? Pa!
Po co kozie złoto, panie? O kurde. Co to było?
No kret, kret, kret.
No nie. No nie wytrzymię.
Ała.
No nie wytrzymię, nie mogę tam.
Tędy chodź, od prawej tu, od prawej tam się.
Idę.
Utknąłem. Tędy się będzie dało. Bo tu byłem. Patrz, a patrz co jest za... Widziałeś co jest za górą, czy nie?
No, fabryki jakieś. O kurde.
Nie, znaczy jest duże miasto tam ogólnie. O, chodź tu na górę.
Tu jest jakaś znajdźka, widzisz to?
Gdzie? Czekaj. <clears throat> Gdzie masz znajdźkę? O, bez kitu. A pa, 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 ja wiem jak, patrz, to trzeba tak zrobić. Kurde. <clears throat> Ła. Ła.
No czekaj, chcę go... No jak tu nam ten...
Ej, zepsuł się.
<laughs> Krecik ma wyjebane, nie będzie.
O, prawie miałem. Ej, no prawie miałem, ty.
Ty to się chyba nie da tego.
Mam. Zaliczyło ci?
O, no mam.
Dobra, nice. Chodź, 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 chodź na górę. Tutaj, tędy.
Pomacha nam ty.
Pa, tam jest miasto, stary. Widzisz to?
No.
Dobra, ale chodź tu. Idziemy na ten. Tu trzeba tak o zrobić. Czekaj, czekaj. Czekaj, stój.
To oni się palą.
Jop. No.
Wow!
Co? Czekaj, bo mam tutaj niechcianego pasażera. O, o! Balast zrzucony.
Czekaj, czekaj. O.
O! A jak się lata? Ła. No i co teraz? Co teraz? No.
Mama! Żartowałem!
O!
Ła!
<laughs> Ej, chciałem się ślizgnąć.
Coś ty zrobił?
Widzisz lotnię?
Taka powinna różowa lotnia latać.
Poleciałem! Jadę! O, ej, statuetka tu jest! Chodź tu.
Czekaj, bo nie chcę przegapić lotni.
O, przeleciała.
Gdzie?
No na dole tam oleci, już w stronę miasta. Statuetka to na dachu jest jak coś. Chyba że to jakaś inna była, ty. O, widzisz lata? A, bo kilka lata tutaj, dobra. Żeś poleciał?
Ła!
Ty uważaj, bo jakieś piły.
Utnie mnie! Utnie mnie!
Nie, nie. O kurde, ty. Ty, tam skin jest? Nie. Tam o, na dole, patrz.
Ej, dobra, gdzie są te lotnie?
Dobra, dawaj na górę, z powrotem. <laughs> Ła!
Dzięki!
Właśnie chciałem to zrobić. O, nie klikaj spacji.
O! O! Jak się kończy, możesz znowu. Leci lotnia, szybko, szybko!
Jak co? No kurde, nie mogę wejść, o.
Nie, za mocno poleciałem!
<laughs> Gdzie masz tą lotnię, bo nie widzę.
Już poleciała.
No jak to poleciała? No tak nie robimy.
No ja cię nie dotknąłem!
Nie mam co robić, tylko cię lizać.
Chyba umarł. <laughs> Chcesz ją?
O kurde. O kurde.
Dobra, oleć na razie. Ty, co tu robi policyjny samochód w rzece? To twój?
Tak.
<laughs> Okej. Czekaj, bo kolegę wiozę. Jak coś.
Czekaj, nowe perfumy znalazłem, chodź.
Ja biegnę, biegnę. Co masz, co masz? O kurde. Ale fajne, ty. Dawaj, dawaj, dawaj. To wystarczy worek wziąć.
Mam się <laughs> zabrał, bo jesteś śmieszny. Mam śmierdzącego gościa, uważaj.
Are you okay?
Nie zawaham się go użyć.
Ja mam śmierdzący worek.
Can you hear me? How many fingers am I holding up?
Boże, tam jest MTN Dudes. Ale przeczytałem MTN Nudes.
Stary, chodź. Chodź, patrz. Który bierzesz, czerwony czy zielony?
Wow.
Czy ponton bierzemy razem?
Ty dawaj, próbujemy ponton. O, nie da się. To chyba takie odbijajki są. Chyba tak.
Daj to do wody.